Cześć, na imię mam Vanessa. Na święta pod choinkę dostałam wymarzony prezent Furby Connect. Po wyjęciu z pudełka musimy włożyć 4 baterie, które nie są załączone do zabawki. Kiedy baterie są już w środku, możemy rozpocząć naszą zabawę z przyjacielem. Furby jest małym futrzakiem. Dostępne są różne kolory. Mój na przykład jest fioletowy, ale naprawdę jest ciemny róż. Poza tym kolorem są turkusowy, koralowy, różowy i niebieski. Furby Connect ma na czubku głowy antenkę, która może się połączyć z Bluetoothem. Nasz przyjaciel ma też uszy, które się poruszają. Tak. Oczy Furby'ego to wbudowane ekrany LCD, które pokażę Wam zaraz. Teraz go wybudzę.
Ooh, Zulu Dream. Kawelu Electric Sheep.
Pomiędzy oczami jest taki przycisk, którym uśpi maskotkę szybciej. W jego buzi również jest przycisk, który pomoże nam nakarmić zwierzaka. Ostatni przycisk to jest ogon. On służy do wybudzenia naszego zwierzątka. Teraz go wybudzimy i zobaczycie, co się stanie.
Ooh, Zulu Dream. Kawelu Electric Sheep.
Aby zaprzyjaźnić się lepiej z Furbym, ściągnij sobie Furby Connect World w sklepie Play. Na początku, jak aplikacja będzie włączona, wciskasz skanowanie, no i musisz pomachać antenką, żeby skanować.
Very yes. Ooh, Nola Fever. Uh-huh. When you're right, you're right.
Pokażę Wam, jak to się robi.
And when you're pig, you are pong.
Wchodzimy do tej aplikacji, której się mówi Furby Connect World.
Okay, let's play ping pong. Ready? Go! Ping, pong, ping, pong, ping, ping. <laughs> Nice.
Tak to wygląda. Pierwsza rzecz, co robicie, no to wchodzisz do Connect. No i wciskasz Yes. No i zostawiasz go i ruszasz antenką.
Ding, ding, ding. Egg ready. So exciting.
Pierwsza rzecz, co Wam pokażę, no to, że on umie robić, iść do toalety i robić, załatwiać.
<laughs>
No, widać, że nie chce. Ale to druga rzecz to jest to.
Lunch,
Widać, że jest głodny.
lunch.
To dam mu trochę cytryny.
What have we have?
Musisz mu otworzyć buzię.
Wow.
Widać, że kwaśne jest. <clears throat> Następna rzecz to dam, to będzie pomidorowa zupa.
Ooh, very
Widać, że pomidory spadają.
too hot.
<clears throat> Nas zamroził całym.
Yes, the day is ours.
W tej grze możesz zdobyć inne Furby.
EJ, good job.
Oto jak one wyglądają. Z takich właśnie jajek.
Ooh, look, egg gonna hatch.
Z takich. Widać, że to właśnie chce, już godzina minęła, to otwieramy i mam właśnie takiego.
Whoa.
Na początku on się boi, jeszcze nie ma Connect, takiej antenki, bo jeszcze trzeba zrobić zadanie dla niego.
I knew that. Say cheese.
Ma na imię Bibej i on jest z głodnych.
Let's go be
Furbych możesz mieć tu 79, a ja mam dopiero co 18.
<laughs>
Furby Connect może rozśmieszyć czasami, czasami robię głupie rzeczy, czasami może prykać, bekać i czasami mówić jakieś śmieszne rzeczy. O tych Furbych, tych w grze, też musisz je dbać, musisz je leczyć, musisz je myć.
Beeping.
Te, jak pokażę ci tu, będzie ci pokazywała taka bańka, która będzie ci pokazywała, że jakiś Furby potrzebuje jakąś pomoc.
Unai welcome.
I musisz tam iść i sprawdzić. Widać, że on jest głodny, to widać, że jest praca domowa.
Oh, look!
Lubi pracę domową jeść, jak widzicie.
<laughs> Calling.
Ale jak temu jest zimno, to czasami temu też jest zimno prawdziwemu. Nie musisz tego dawać, co on naprawdę chce. Możesz dać mu coś innego.
Would you look at that?
Też zje i też będzie miał full.
<laughs> Wait, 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 hold on. Mmm, tasty. <laughs>
I też jeszcze jest taka fajna rzecz, którą ostatnio zauważyłam. On może śpiewać i oglądać filmiki, ale filmików jeszcze nie ma, bo są za krótkie.
Ooh, level up.
No to właśnie pokażę wam.
Yes, yes, thank you, thank you, thank you, yes.
Ale otwórzmy na początku prezent.
Ooh, I likey.
I zaraz wam pokażę, że on może śpiewać.
Wow, we unstoppable.
Pójdziemy tu.
Ping pong cat. Oh, Catty. Hurry, it's starting soon. I just wanna Give you love. Come on, come on, come on.
On może śpiewać.
Reaching out to you, so take a chance.
A czasami ten Furby pokazuje w oczach, co on chce.
No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away.
A może pokazywać trąbki, filmiki i piosenki jak teraz.
I'll be there to save the day. I'm only one call away. Oh, I love that song.
Ta piosenka jest Jingle Bells, ale nie może wziąć.
Oh, he's calling. Hello?
Może, ale będzie delikatnie trwało. Nie wiem dlaczego. Ale tak jest.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Woo! Ka dancing, ka prancing.
Ma takie krótka.
Let's jingle bell rock again.
Teraz niektórzy tu widać, że ktoś on chce na coś iść.
Oh, pet, pet, hug, hug, squish, squish.
O, i teraz widać, że ktoś chce iść do toalety.
Oh, poop alert.
Chce iść do toalety, to pokażę ci, że musisz trzymać go pod tym. Okej. Trzymasz go i czekasz. Aż coś wyleci.
Touch car sides. Uh-oh, something stuck.
I już wyleciało. Zrobił statek.
<laughs> Good thing no pants.
To dziwne.
Ooh, I feel good.
I spuszczasz wodę. A może tak dotykać go.
Woo!
No, a spuszczamy wodę. No, spuściła się.
All the yes.
Widać, że prezent nam dał.
Oh, wow. Give me all the maymays.
Mam szczotkę, jajko, następne jajko, jakieś mięsko, jakiś żel na mycie.
Oh, yeah, Connie
No i jakieś różne rzeczy tu są. Widać, że niektórzy chcą tam wejść.
Bibe. Kawubaikate.
Ten jeszcze nie ma konektu. No to trzeba.
Oh, pet, pet, hug, hug, squish, squish.
Nie ma tej antenki, to trzeba go posmyrać. Już mu się skończyło, to trzeba poczekać. Aż mu przyjdą serduszka.
Oh, pet, pet, hug, hug, squish, squish. Oh, the cuteness.
Już idą. O, jak się on ruszył.
Ooh, pokey, pokey. Oh, pet, pet, hug, hug, squish, squish. Oh, dee, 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 ah.
A <clears throat> jak wypełni ci, to będziesz miał serduszko.
Duka.
A ten nic nie chciał, on chciał tylko wejść na tamto.
Duka.
Widać, że te są brudne i potrzebują niektórzy. Zrobię tego. Okej, a teraz, jak widzicie, to pokażę wam, co on może robić.
Wait for it.
Wciśniesz? A może... O nie, czasami trochę. No teraz on bardzo lubi smyrać.
Whoa,
Ale czasami nie śmieje się, to czasami on lubi tak. Nie chciałam tego zrobić, ale...
Unyai welcome.
No tak. Ten przycisk. Ogon ma tu.
Ooh, not bad.
Teraz on jest szalony. Tak dużo bywa.
Unyai welcome.
Antenkę tak. Takie futerko ma tu, jest bardzo mięciutki.
Wait for it. Wait. Wait.
No i wiedziałam, że się stanie. A jak wam się trochę nudzi, tak czasami patrzy tak na mnie, że <clears throat> bawi się, no to mogę go uśpić. A uśpienie to jest tak. Biorę to. Widzisz ten znaczek? To trzeba go tutaj właśnie włożyć właśnie w to, tutaj i to ma wejść tak. I tak, i on będzie mu na początku będzie chrapał.
Wait for it. Meta, meta.
Już mówię. Już widać, że już nie jest w tej grze, już się rozłączył.
No, welo, welo.
Okej. No i już widzicie, usnął. Bardzo polecam tą Furby zabawkę. Ona jest bardzo fajna, ona może śmiać się, może jest bardzo milutka i może bardzo dużo innych rzeczy robić. Każdy będzie szczęśliwy, jak będzie miał takiego przyjaciela obok siebie. Mam nadzieję, że pomogłam wam poznać jego Furbiego. Dziękuję za oglądanie. Jak wam się spodobał ten film, to zasubskrybujcie albo róbcie lajka. Jak macie jakieś pytania, wpiszcie w komentarzach. Pa!